Sponsorem 30-dniowego Super VIPa jest SiemAll. SiemAll, spółka, gdzie wszyscy się witają. Dobra, ziomeczki, witajcie już w kolejnym odcineczku. I tutaj dzisiaj nadal mam Super VIPa. Cóż za zdziwienie. Super VIPa mam, bo ponieważ SiemAll wbił na TS-a i po prostu, no nie wiem, tam z nim sobie pogadałam trochę, coś się tam zapoznałam, bla bla bla. I on ma swojego Super VIPa, bo pomagał robić to lobby główne. I miał jednego wolnego Super VIPa. SiemAll postanowił mi go całkowicie darmowo dać. Rozumiecie, sam voucher. Masakra. Siema Al, ja cię kocham, po prostu ja cię kocham. I masz ode mnie takie po prostu... Takie wielkie masz pozdrowienia ode mnie, SiemAll. Są strasznie ogromne. I tutaj po prostu dzięki. Na pewno mi to ułatwi nagrywanie, bo no nie wiem, równie dobrze mógł sobie nabić ten widzów, zrobić jakieś losowanie. A on mi po prostu dał tego Super VIPa. No i spoczko, nie? Mi się podoba, mi się podoba, nie mówię, że nie. Tak ze śnieżki go? Poleć, koleś. Dobra, on już poleciał, lol. Nie złapie się, co? Powiedzcie mi, że się nie złapie. Dobra, nie złapie się. Ten <laughs> swe magisterka, lol. Ludzie mają coraz ciekawsze niki tutaj. O. I tak. Tutaj ostro już zarabiam monetki i kolejną stałą rzeczą, którą sobie zamierzam kupić, bo ja osobiście nie kupuję żadnych jednorazówek, moim zdaniem się nie opłaca. Kolejną rzeczą, jaką kupię, to będzie super skoczek na Skywarsach. Tak, to już jest nawet pewne, bo ja tu bardzo często gram. W większości tutaj i się łatwo tutaj bardzo fajnie też farmi monetki. I ogólnie jest fajnie, no tak to ujmę. Spadywnij sobie. Serio? Żeby nie spaść. Lol, koleś, no ogarnij się. Czekaj, bo ja spadam tutaj coraz bardziej, masakra w ogóle jakaś. No chodź, nie rób tak. Ja tu nagrywam, nie chcę takich nieładnych sytuacji. W ogóle teraz Strox ma live'a, ale nie z Minecrafta. Więc nie ma też jakoś specjalnie dużo osób i nie ladży, co jest dobrze.
Zabijemy go, zabijemy go. Tak, dobra, padł. Mało serduszek, ale padł. Jest progres. O, tak. Szybko zeżremy sobie refilka. Tu chyba nie mam nic lepszego za bardzo. I został jeden typeczek, ja już mam 3 kile, ładnie. Ładnie, ładnie. Gdzie on jest? Na środku. Super. Kto by się spodziewał? A ja już w sumie dzisiaj kupiłam tego koksa, nie? Już mam 300 monet. Spoczko. W tym tempie... U, śnieżki idą w ruch. W tym tempie sobie bardzo szybko kupię tego skoczka. A po skoczku myślę, że kupię książeczkę. Tak, myślę, że to jest dobry pomysł, bo naprawdę teraz dużo grałam w The Walls. Jakoś tak mi się chciało, bo miałam tego Super VIPa, to tam się bardzo fajnie gra w The Walls, bo jest duża też przewaga. Cały czas mi się perełki losowały i normalnie takie były rundy. Na koksie się wszystkim wbijałam. Miodnie, po prostu miodnie było. A teraz tego typeczka i goodbye. Co jak ladży, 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 ladży. Dobra, wygrałam. Dobra. Jeszcze mi wywaliło, ale już nieważne, ziomeczki, teraz się szybko zaloguję. Ziomeczki, kolejna arena. Dobra, to już jest kolejna arena i ona jest znowu ta sama. No trudno, na to na razie, czemu tego nie mogę rozdać? Aha, bo jeszcze się nie zaczęła w sumie gra. Dobra, nieważne, to jest ta sama arena, ale nic na to nie poradzę, bo teraz naprawdę jest utrudnione wbijanie na arenki, coś się tam cały czas rąbie. I oni nad tym pracują, ale dobra. Więc no nie mogę wam robić takiej, żeby próbować wychodzić i wchodzić, bo mogę już nie wejść i to jest trochę słabo. I za jakiś czas, właśnie w tym momencie bym skakała do tego kolesia na super skoczku, ale jeszcze nie. Jeszcze ten wspaniały czas nie nadszedł. Jeszcze mnie dzieli od niego 700 monet. Dobra, kiedyś to będzie. Gdzie jest ten typeczek? Nie trafiła pierwsza, druga trafiła. Dobra. O, szybko do niego, szybko, szybko mi się wybuduje jakoś. Szczególnie trafi. Kurde. Ja nie mogę, poleciałam, skąd on mnie walnął. Nie widzę tam nic. Z łuku. Zatamował tą wodę? Nie wiem szczerze, chyba tak. Tak, pewnie on zatamował już. A. I sam wpadł. Ja nie mogę, jaki ziomek. Nieogarek lekko, nawet nie lekko. Ale on się już nie uratuje. Ale uratuje mnie. Zawsze plus.
Bywam, papa. Nie wiem. Nie, on jeszcze żyje. Jeszcze chyba będzie próbował coś tu ugrać, ale ja już się z nim żegnam, powiedzmy. I szybko tutaj uciekam. Jest tam? Dobra, on już nie ma szans. Jeden kill. Ładnie. O, znaczy chyba nie ma szans, mam takie nadzieję. I ten Squidcraft, ja w ogóle nie mam seta. I on ma łuk. A. Dobra, serio, Super Ninja? Nie, ja nie mogę, gdzie on jest? Aha, to łuk. Ja nie mogę. Jak mi już serce wali. Ale teraz już cię widzę, Squidcraft. I lecisz, lecisz, typeczku, tak! Dobra, został chyba mi już do ogarnięcia jeden typek. I to jest on. Dobra, będzie kolejna wygrana, tylko poczekam sobie jeszcze, aż on spadywnie. O, niech już spada. Ile można czekać, no? Koleś. Nagrywam. Spadywnij już. Serio, przecież koleś nie wygrasz, ja nie lognę. Tak w końcu spadniesz, to jest bez sensu. Jaki nieogar. W grze mogę teraz iść na środek i czekać, aż mi śnieżki jakieś znajdę. Koleś przecież... No idź sobie. No. Teraz już spada. I papa. No, to nawet nie zdążyłam. Dobra, ziomeczki. Kolejna. Dobra, ziomeczki. Dzisiaj to już będzie ostatnia arenka ogólnie, bo tu jest teraz naprawdę problem z wbiciem na jakąkolwiek arenę. Trzeba miliard razy klikać na tą buteleczkę i najczęściej też się nic nie daje. I cały czas pisze, że to jest pełno albo coś w tym guście, więc ja sobie już dam chyba z tym spokój. I po prostu spróbuję się na żywioł, jakkolwiek wyjdzie ta arena, to ją wrzucę, bo no trudno, no. Nie poradzę nic za to, że serwer też ma czasem problemy, o, przy tym, że to ma często te swoje problemy. Ale bo i tak lubię i będę lubić i nagrywać tu, bo jest moim ulubionym serwerem. Mam tu super VIPa, to nie widzę powodu, żeby tutaj nie nagrywać. To jest moja opinia. Spróbujmy tego kolegę ścisnąć ze śnieżek. Nie wiem, jak mi to wyjdzie.
Od kogo dostał, bo nie wiem. Mam nadzieję, że ode mnie, szczerze. O, fajnie, dobra. Ładnie idzie. A ten koleś to jest Alan. Lol, ktoś się śmieje? <laughs> Zginął. Dobra. Uff. Ma śnieżki. Niedobrze, niedobrze. I co on robi? Gdzie jest? Lol, jaki zlagowany. <laughs> Dobra, mam sam na sam teraz z kim? Karolem. Dobra, będzie dobrze. Trzymacie za mnie kciuki. Serio? A. No chodź, Karol. Dobra. Przegrałam, no trudno. Czasem też się przegrywa, ziomeczki. W każdym razie, ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Subskrybujcie, łapki w górę, komentujcie. Cześć!
As my